Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku, który będzie dotyczył tego, jak samodzielnie możecie tłumaczyć sobie słówka z języka polskiego na język hiszpański. Tym razem będą to słówka związane z jakąś konkretną dziedziną, na przykład z ubraniami czy z telefonami komórkowymi. I zasady, które dzisiaj poznacie, jak korzystać z różnych narzędzi internetowych, tym razem nie ze słowników, pozwolą Wam na tłumaczenie słownictwa z różnych dziedzin, które Was interesują. Jeżeli jesteście na przykład zainteresowani, nie wiem, częściami samochodowymi, coś wiecie na ten temat, znacie jakieś firmy, to zasady, które poznacie dzisiaj na moim filmiku, pozwolą Wam skutecznie tłumaczyć te słownictwa, nie korzystając absolutnie ze słowników, ani już tym bardziej z tłumacza Google, tylko z narzędzi, gdzie znajdziecie prawdziwy język. Ci z Was, którzy mnie już trochę lepiej znają, wiedzą, że jestem zwolennikiem zanurzania się w języku. I w jaki sposób zanurzania się w języku? Szukając kontekstu językowego, w którym ten język jest używany naturalnie. Jeśli chodzi o tłumaczenie na przykład nazw ubrań, to najlepiej jest korzystać ze stron hiszpańskojęzycznych, które sprzedają ubrania. Żyjemy w globalnej wiosce, więc takie sklepy jak na przykład Mango mają swoją siedzibę czy to w Polsce, czy w Hiszpanii i można wejść sobie na stronę Mango i wybrać sobie język albo polski, albo hiszpański. Ja celowo otworzyłam tę stronę w dwóch miejscach. Tutaj macie na samym dole Poland, możecie sobie wybrać Spain i wtedy będziecie mieli stronę w języku hiszpańskim. Tu już mam przygotowaną stronę w języku hiszpańskim. Spójrzmy sobie, jak to wygląda. Mamy kobieta, odzież, sukienki, kombinezony. Kliknę sobie na to i przejdę na drugą stronę. Mam mujer, prendas, prendas de ropa, czyli ubrania w języku hiszpańskim. Una prenda to jest jedna jakaś rzecz, jeśli chodzi o ubranie. Bo jak wejdziecie sobie po prostu w tłumacz Google i napiszecie ubrania, to wam wyskoczy pewnie ropa jako odzież ogólnie. I mamy vestidos i monos. Vestido to jest sukienka, mono to jest kombinezon. Jeżeli mielibyście wątpliwości co do tego, czy tłumaczenie jest prawidłowe, zawsze możecie użyć tej samej strategii, o której mówiłam w filmiku dotyczącym korzystania ze słowników i wpisać sobie dane słowo w Google i wyszukać grafikę, żeby zobaczyć, potwierdzić, czy to jest dokładnie to, o czym myślimy. I tutaj mamy vestidos, monos, largos, cortos. Patrzymy sobie sukienki, kombinezony, długie, krótkie, tak? Te wszystkie słówka już są w kategoriach nam nawet zaznaczone. I tu możemy sobie zobaczyć nazwy. Sukienka lniana z węzłem, tak? To jak to będzie po hiszpańsku? Vestido lino de talle nudo. Celowo wybrałam taki sklep jak Mango, bo to jest marka hiszpańska, więc jeżeli jakieś tłumaczenie będzie niefortunne, jakieś będzie coś nie do końca dobrze przetłumaczone, no to będzie nie do końca dobrze przetłumaczone w języku polskim, ale po hiszpańsku ten zwrot tutaj na pewno będzie dobrze, bo to jest ciuk stworzony w Hiszpanii, więc ten opis hiszpański będzie prawidłowy. I ten nudo, tak chodzi o węzeł, czyli ma tutaj węzeł na dekolcie, lino jako len, vestido, sukienka.
Detalle. Detalle w sensie, że jakiś jest element na sukience, tak? I to detalle nudo można sobie zapamiętać wtedy. Tutaj mamy długi kombinezon w paski. Vestido, a nie, bo to nie jest to samo, przepraszam, bo mogą się <laughs> różnić oczywiście ubrania. Dobra, to musimy przejść dalej, bo może to jest kwestia ceny. Aha, może to jest kwestia ceny. To jest to samo. Mono largo cinturón. Ok, to tu by trzeba było sobie sprawdzić ten cinturón, bo tutaj mówią o wpaski, a chodzi o to, że ma cinturón, czyli ma pasek, tak? Można sobie wpisać na przykład mono largo, żeby upewnić się, o co tu chodzi. I widzimy, że to jest kombinezon długi, tak jak tam było długie. Cinturón sobie można wpisać osobno. Wtedy widzimy, że cinturón to jest pasek, jeżeli nie chodzi o paski, tylko o pasek, ok? Dobra, co tu jeszcze mamy takiego? Tu jest jakaś lejąca sukienka, nie wiem, czy to będzie ta sama. O, popatrzymy sobie dalej, może coś nam się pokryje. Ok, tutaj jest sukienka z marszczonym dołem. Krótka sukienka z marszczonym dołem i tutaj vestido corto, bajo, fruncido. Bajo fruncido to jest marszczony dół dokładnie. Vestido corto można sobie osobno wpisać do sprawdzenia. Ok, i mamy krótkie sukienki. Bajo fruncido. Akurat wyskakuje nam ten konkretny model, ale widzimy sobie, że tutaj te marszczone doły nam się gdzieś pojawiają, tak? Więc zawsze jednak radzę skorzystać z tej grafiki Google w razie czego, żeby sobie sprawdzić, czy te tłumaczenia są prawidłowe. Natomiast to jest narzędzie naprawdę przydatne dla opisania tego, co nam jest potrzebne. Ok? Możemy sobie też wejść w jakieś takie rzeczy, co nie wiem bardziej, czy topy, czy koszulki. Sprawdźmy sobie topy, bo bym chciała poszukać czegoś, gdzie będzie napisane, ok, tu nie, tu jest napisane z dzianiny. Myślałam o czymś typu na naramkach, może koszulki to będzie. Koszulki, krótki rękaw, długi rękaw, podstawowe, lniane. Ok, na razie jest krótki rękaw, długi rękaw, ale to też może być przydatne dla nas. Więc wchodzimy sobie, wchodziłam w koszulki, to było camisetas, to wy, jeżeli nie znacie słownictwa, po prostu liczcie sobie, który to jest element z tego menu, żeby to nam się pokrywało. I mamy camisetas, tu mi co chwilę wyskakuje język, bo jestem na dwóch językach. Camisetas, czyli tu mamy te koszulki, mamy krótki rękaw, tu jest manga corta, manga larga, czyli krótki, długi rękaw. Básicas estampadas, tak? Tu jest chyba, o nie, dobrze, podstawowe básicas, wzorzyste estampadas, lniane lino. Ok, tu wszystko nam się zgadza. Dobra. Możemy sobie jeszcze zobaczyć, nie wiem, o, vaqueros to są dżinsy.
Jeansy. Tu już myślę, że mogą być właśnie takie typowo angielskie zwroty, których też używamy. Ok. Czyli w ten sposób można się pobawić, poszukać sobie różnych zwrotów i łatwiej nam będzie przetłumaczyć jakieś sformułowanie z języka polskiego na hiszpański i mieć pewność, że ono jest prawidłowe. Może zobaczymy chwilę, czy w wyszukiwaniu jeszcze bym znalazła. Oj, coś tu zrobiłam źle. Dobra. Aha, tu jest szukaj. Dobra. Może bez rękawów napiszemy, zobaczymy, czy coś takiego nam wyjdzie. Bez rękawów. Bez rękawów. Koszula w kratkę. O, koszula w kratkę bez rękawów. Czy to jest w sekcji koszule? To tutaj sobie wejdziemy. Zobaczmy, bo jeżeli nie wiem, jak są koszule. Koszule są raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty element. Więc wskakujemy sobie tutaj w szósty element. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Blusas i camisas, to będzie camisa. No i musimy znaleźć tę koszulę zieloną. Czy ona gdzieś tutaj jest? Może będzie wyprzedana, ale to możemy poszukać. O, tu jest ta koszula. I mamy napisane sin mangas. Sin mangas bez rękawów. Możemy sobie wpisać sin mangas. Nie bym nie wpisywała całego, tylko zawsze sobie to dzieliła na pół, bo ten opis jest dosyć duży. I camisa cuadros, no to ona jest koszula w kratę, tak? Tu w zasadzie poza tym pierwszym, że te paski i pasek się nam nie zgrywało, to wszystko było w zasadzie poprawne, ale właśnie na wszelki wypadek zawsze lepiej sobie sprawdzić. Czyli już wiemy, że jak coś jest bez rękawów, to jest sin mangas. A jeszcze zobaczymy może, czy będzie na ramionczkach. Czyli takie, chyba nie będzie takiego sformułowania. Albo może, zobaczymy. Na ramionczkach. O, proszę, mamy sukienkę na ramionczkach. Dobra. I to będzie w sukienkach. Mujer, vestidos y monos. No już idę na pamięć, wy byście musieli sobie poszukać, gdzie są sukienki. Vestidos. I jak wygląda ta sukienka, taka niebieska. Zobaczymy, gdzie ona jest. Niebieskiej sukienki szukamy. Na ramionczkach.
Dobra, może być tak, że jej nie znajdziemy. Będziemy musieli poszukać czegoś innego. Ok, ta jest też na ramionczkach. Zobaczymy, czy ta się znajdzie w polskiej wersji, bo akurat, no to już ja akurat wiem, że tirantes to są ramionczka. To może poszukamy innej sukienki, tej szarej, może ona się znajdzie. Tak żebyście zobaczyli, że to da się wyszukać, da się połączyć ze sobą. Jeszcze raz muszę sprawdzić, jak ona wyglądała. To była jakaś taka cienka, szara. Ok, dobra. A możemy pewnie też po tej referencji poszukać. O, zapomniałam o tym przecież. To może być tak, że po tym numerze znajdziemy. O, i mamy sumienka na ramionczkach z dzianiny i tutaj mamy vestido tirantes punto. I punto to też już wiem, że jest dzianina, bo to w tych głównych podpunktach na górze się wyświetla. Ok? I w ten sposób możecie sobie dużo rzeczy poszukać. Ok, ja zapomniałam o tym, że można numer referencyjny znaleźć, więc zobaczcie, nawet jak chcecie jakieś sformułowanie, na ramionczkach sobie tutaj wpisać, jak znajdziecie model, skopiować ten numer referencji i sobie wpisać od razu i tak może też będzie łatwiej Wam ten model znaleźć. Ok, dobra, to by było, jeśli chodzi o ubrania. Natomiast jeszcze sobie pomyślałam o telefonach komórkowych, bo czasami nam przychodzi do głowy coś takiego jak, nie wiem, etui do telefonu, jakiś taki drobiazg, nie wiem, jakaś szybka czy coś takiego i to trudno jest przetłumaczyć, zwłaszcza korzystając z takiego tłumacza Google. Więc naprawdę warto sobie wejść na stronę na przykład Samsung. Samsung ma możliwości właśnie w różnych językach. Tutaj na samym dole strony, jak wpiszecie sobie Samsung Global, to co Wam wyskoczy w Google, wchodzicie na ten samsung.com i na samym dole macie do wyboru polski albo właśnie hiszpański. No to ja na tej drugiej stronie sobie już zaznaczę, że chcę mieć język hiszpański zamiast polskiego. Tu macie Azja, Europa, Europa to gdzieś było na końcu Hiszpania, tak? No, don't remember. Dobra, i jesteśmy sobie na tej stronie i ja myślę, że bym weszła przede wszystkim w jakieś tam akcesoria. Gdzieś tu widziałam akcesoria. Aktualne promocje, może to było gdzieś niżej.
Urządzenia mobilne, Galaxy Accessory. I tutaj sobie wejdziemy też Mobile Accesorios Galaxy. Tu dużo nazw będzie po angielsku niestety, ale jak wejdziemy sobie w szczegóły jakiegoś Z6 Pen Case, to jest to samo na samym początku. No czekajcie, bo... Aha, tu jeszcze mi się otwiera, dobra. To na razie wejdziemy sobie tutaj i widzicie, macie napisane una funda de S Pen más fina, una funda. I napiszemy sobie una funda i możecie napisać mobil, jak wiecie, że to jest mobil, to jest telefon komórkowy, możecie napisać jakiś model inny niż Galaxy, żeby sprawdzić i widzicie, że funda, no to może być jakieś właśnie takie etui do telefonu, czyli to nam potwierdza, że to jest to. Ok, no akurat mi się zawiesiła ta stronka, niefortunnie, ale możemy sobie dalej szukać, nawet przeglądając samą stronę hiszpańską, to widzicie, co macie przed sobą. Accesorios para tablet, para watch, para Galaxy Book, może para watch, czyli że na jakiś zegarek sobie sprawdzimy i zobaczymy, jakie tutaj mają akcesoria dla... Tu mamy napisane Sport Band, no to akurat jest angielskie sformułowanie, ale jak wejdziecie w opis, to może nam się tutaj wyświetli Cambia de Luz, tutaj jest opis dokładny, a czy będzie nazwa, co to jest? Tanto para el gimnasio, la banda deportiva. Czyli można by też zrobić tak, że fragment po fragmencie sobie przetłumaczycie. Jeżeli korzystacie na przykład z czatu GPT, tej płatnej wersji, to możecie sobie cały ten tekst wrzucić albo fragmentami go wrzucać, żeby przetłumaczyć i wtedy jak już będziecie podejrzewali, który z tych zwrotów się nadaje, to możecie go wyszukać w Google. Ok, czy ja sobie wejdę może na ChatGPT, no bo tutaj nam wyszło strasznie jakiś taki długi opis. Ok, przetłumacz na polski. Opaska sportowa. Który hiszpański zwrot w tym tekście oznacza opaska sportowa?
Banda deportiva. No i sobie kopiuję tą bandę deportiva, bo nie mam 100% zaufania do tego czatu. Banda deportiva, grafika. I wychodzą różne rzeczy, bo może być coś na włosy, może być coś właśnie te taśmy takie elastyczne, ale widzicie też, że też nam wyskakują zegarki, czyli to o to chodzi, ok? Czy trochę trzeba sobie czasem też kombinować, nie wiem, czemu tu mi się tak stało, że się nie... Ok, dobra, no to tu mamy jakby punkty odniesienia różne, możemy sobie tak samo porównywać te produkty, to co jest napisane po polsku z tym, co jest napisane po hiszpańsku. Ok, zobaczymy, czy jeszcze jakieś kategorie nam się tutaj wyświetlają może. O, macie coś takiego, tu macie fundas, correas, protectores de pantalla. O, i tu możemy sobie wpisać w Google protector de pantalla i patrzymy w grafikę, co to jest protector de pantalla i widzicie, że to jest taka szybka ochronna. I tu już nawet klikając sobie na samą stronę tego właśnie Samsunga po hiszpańsku, znajdujecie te słowa. I dla upewnienia się, no bo tu zrobiłam dwa w jednym, dla upewnienia się, czy to jest to, klikacie sobie na różne przedmioty, wrzucacie zawsze do tego Google grafiki i macie sprawdzone, czy to słówko się nadaje. I w ten sposób macie 100% pewności, że to jest słowo hiszpańskie, protector de pantalla, a nie jakieś, nie wiem, co nam wyjdzie w Google, czy jakieś vidrio, czy coś, że szybka, tak? To jest sprawdzony hiszpański zwrot, on istnieje na hiszpańskiej stronie, jak wrzucicie w grafikę, macie dużo rezultatów i macie potwierdzenie. I tak samo możecie się bawić z różnymi innymi dziedzinami, tylko trzeba być trochę kreatywnym i nie zniechęcać się, jeżeli jakiś napis jest tutaj po angielsku, tutaj jest jakiś dłuższy opis, korzystamy z różnych narzędzi. Mamy ChatGPT, nie jest on stuprocentowo pewny, ale może nam być też pomocny w przetłumaczeniu niektórych fragmentów i korzystajmy z tego mądrze, ok? Dziękuję Wam serdecznie, hasta luego!